Cześć, z tej strony Antoni. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o tak zwanych świadomych snach, z angielskiego lucid dreaming. Um, czym są, w jaki sposób je osiągnąć i w jaki sposób można z nich korzystać. Zapraszam do oglądania. Okej, świadome sny. Pierwszy raz ja osobiście z tym terminem spotkałem się, jak miałem kilkanaście, może z dwanaście, trzynaście lat, coś takiego. Gdzie to było? Prawdopodobnie na jakimś wideo na YouTubie bądź w jakiejś książce. I temat o tyle był fascynujący, że był czymś zupełnie wykraczającym poza cokolwiek, co wcześniej e, słyszałem. Był jakby troszkę takim paranormalnym zjawiskiem, że można sobie kontrolować to, o czym się śni, że można robić we śnie, co tylko tak naprawdę nam się podoba. E, I, i od razu mnie masakrycznie po prostu bardzo, bardzo, bardzo zafascynował. I zacząłem oglądać wszystkie wideo, które mogłem znaleźć na YouTubie. Zacząłem czytać książki i w końcu udało mi się ten, ten świadomy sen osiągnąć. W jaki sposób mi się to udało zrobić? W jaki sposób Ty możesz też zacząć kontrolować swoje sny? Właśnie o tym będziemy sobie dzisiaj opowiadać, ale najpierw trochę słowa wstępu. Świadomy sen. To jest sen, w którym orientujesz się, bądź wchodzisz już w ten sen z, ze świadomością, że będzie to sen. To daje Ci niesamowite możliwości w tym śnie. To daje Ci możliwości na absolu-, na, to daje Ci możliwość absolutnej kontroli nad tym, nad czy, o czym śnisz. I w zależności od Twojego poziomu jakby rozpoznania tego, że, że, że śnisz podczas spania, ten, ten poziom tego, w jak, na jakim stopniu możesz ingerować w, w ten sen, też jest różny. Natomiast w, są to możliwości na tyle silne, że możesz powiedzmy wyobrazić sobie, że latasz, że, że spotykasz się z kim chcesz, że prowadzisz rozmowę z kim tylko sobie wymarzysz. Natomiast to wszystko musisz pamiętać, że są projekcje twojego mózgu. To, że rozmawiasz z jakąś osobą, która powiedzmy, z którą, którą nigdy nie widziałeś, bądź z którą kiedyś znałeś, ale, ale już teraz nie jest z nami, to wcale nie znaczy, że będziesz, że rozmawiasz z tą osobą. Rozmawiasz z wspomnieniem tej osoby, czyli ze wszystkimi informacjami, które masz w głowie na, na jej temat. Ale wracając, bo, bo odchodzimy od sedna. Sen świadomy to taki, w którym możesz mieć nad nim kontrolę. I bardzo możliwe, że dopiero teraz pierwszy raz w ogóle słyszysz o czymś takim. I może pojawić się w głowie, że to jest jakaś bzdura, że to jakieś jest wu-wu, szamańskie bzdury. Sprawdź, naprawdę sprawdź. Jeżeli widziałeś moje poprzednie wideo o trzech poziomach wiedzy, to, to wiesz, że zawsze zachęcam do tego, żeby nie słuchać i nie wierzyć mi na słowo, tylko weryfikować wszystko, co mówię w rzeczywistości i sprawdzać, czy to faktycznie działa, czy to faktycznie ma sens.
Także e, są takie dwa rodzaje snów świadomych, które możemy mieć. E, pierwszy rodzaj e, to jest sen, w którym budzimy się, znaczy nie budzimy, tylko orientujemy się, że śnimy już podczas spania, czyli spontanicznie. Trwa jakiś sen, my widzimy na przykład, że ktoś ma niebieską skórę i orientujemy się zaraz. Przecież to nie jest możliwe, żeby ktoś miał niebieską skórę. I orientujemy się, że to jest sen i od tego momentu nad nim panujemy. To jest pierwszy sposób osiągnięcia takiego stanu. Drugi, dużo, dużo trudniejszy, to jest po prostu zasypianie w świadomy sposób, tak żeby wejść już od razu w stan snu z pełną świadomością. Jest on dużo, dużo trudniejszy. I jak spytałem Was właśnie na Instagramie, w jaki sposób, czy, czy, czy słyszeliście o czymś takim jak świadome sny, jakie są Wasze doświadczenia, to właśnie okazało się, że dużo z Was już o tym słyszało. I część z Was nawet miała doświadczenia z świadomego snu. Takie przypadki już były u Was w rodzinach, co jest bardzo ciekawe, bo, bo ja <laughs> musiałem naprawdę dużo się nastarać, żeby ten, te moje pierwsze świadome sny były, miały miejsce, a okazuje się, że wiele z Was po prostu spontanicznie wpadało w ten stan. Co jest mega niesamowite i bardzo Wam tego zazdroszczę. I bardzo prawdopodobne jest to, że będziecie mieli znacznie większą łatwość w osiąganiu tych stanów niż, niż na przykład ja miałem, ale osoby, które nie mają takich snów spontanicznie, również mają możliwość nauczyć się tego, w jaki sposób takie sny osiągać. I, i właśnie to jest to, że, że niektóre osoby mają tych snów więcej i są one zupełnie spontaniczne i, i mogą je mieć kilka razy w tygodniu, mogą je mieć kilka razy w miesiącu, generalnie sporo razy, bo generalnie ludzie mają takie sny, każdy ma co najmniej, myślę, jeden w życiu, natomiast to są bardzo sporadyczne przypadki. I żeby zacząć mieć ich więcej, muszą włożyć jednak troszkę więcej pracy. A niektórym przychodzi to łatwiej, mają coś takiego zupełnie spontanicznie. I co by było teraz najlepszą rzeczą, żeby, do której powinniśmy przejść? Myślę, że sposób, w jaki, w jaki możemy taki sen osiągnąć. I żeby osiągnąć taki sen, to tak jak wspomniałem, mamy dwa sposoby. Albo orientujemy się podczas snu, że, że śpimy, albo wchodzimy w sen świadomie. Najpierw powiem o, o tych rzeczach, które są, które sprawiają tą pierwszą, które są, które pomagają realizować pierwszą metodę, czyli orientowanie się podczas snu, że, że faktycznie będziesz, że faktycznie śpisz. I żeby to zrobić, Trzeba wykonać kilka kroków. Pierwszą rzeczą, jaką koniecznie musisz zacząć robić, jeżeli nie masz takich snów spontanicznie, to zacząć prowadzić tak zwany dziennik snów. Dziennik snów będzie to miejsce, w którym zapisujesz, co tobie się śni. Bo bardzo często zdarza się też tak, że ten świadomy sen możesz mieć, ale zaraz po tym, jak się wybudzisz, zapomnisz o tym. Mimo tego, że miałeś genialny, że miałeś genialny sen, w którym robiłeś świetne rzeczy, które zawsze chciałeś, chciałaś robić, to po prostu po wybudzeniu się totalnie nie masz pamięci o tym, że, że coś takiego się stało. Więc najpierw trzeba wyrobić sobie, w sobie taki mięsień zapamiętywania tych snów, żeby jak taki sen się wydarzy lub jakikolwiek sen się wydarzy, żeby go pamiętać, bo może cię to zdziwić, ale to nie jest tak, że masz jeden sen podczas nocy. Takich snów może być cztery, pięć, sześć nawet mi się zdarzało mieć tak dużo snów podczas jednej nocy, natomiast my ich nie pamiętamy. Bardzo często jest tak, że jak ja budzę się po, po jakimś śnie i pamiętam wszystko, wszystkie szczegóły, które tam miały miejsce, to dosłownie kilka sekund po tym, jak mam tę całą pamięć w głowie, a nie zapiszę tego od razu, to im więcej czasu mija, tym ja więcej rzeczy po prostu zapominam odnośnie tego snu. Coraz więcej szczegółów, czasem totalnie zapomnę, o czym był sen już po minucie po wybudzeniu, dlatego że tak szybko to z pamięci ucieka. Nie wiem, dlaczego tak jest, natomiast właśnie tak to wygląda. Dlatego musisz mieć jakiś notesik bądź telefon. Ja polecam notesik, żeby się zbyt nie rozbudzać, jeżeli to się będzie dziać w nocy. Notes, długopis, którego nie trzeba otwierać, po prostu masz go pod poduszką, wyciągasz i zapisujesz to, co ci się śniło. Ja nawet zapisywałem to totalnie po ciemku, także rano czasami miałem problem, że, znaczy problem, no nie było to takie łatwe do odczytania, ale było to możliwe i potem to sobie przepisywałem do jakiegoś takiego miejsca, które jest bardziej uporządkowane, na przykład Evernote, czy jakieś miejsce, gdzie robisz notatki, gdziekolwiek to się odbywa, ale może też zostać zupełnie na papierze, to, to też nie jest żaden problem. Chodzi tylko o to, żeby wyrobić w sobie ten nawyk, takiego, taki nawyk w naszym umyśle, że jak coś ci się śni, to ty to zapamiętujesz. I potem będziesz zapamiętywać jeden sen, dwa sny, trzy sny, cztery sny i bardzo możliwe, że coraz więcej. I kolejny krok, do którego doprowadzi właśnie ta czynność, to znalezienie takiego wspólnego, jakby to nazwać, wspólnej części tych wszystkich snów. Może jest tak, że bardzo często śni ci się, że jedziesz samochodem, albo bardzo często śni ci się, że jesteś w pracy, albo bardzo często śni ci się, że gotujesz, albo jakaś konkretna osoba. Postaraj się E, zweryfikować, co jest najczęstszą rzeczą, która ci się śni, co jest najczęstszym tematem, o których masz swoje marzenia senne. I kiedy już znajdziesz to, to zacznij robić coś takiego jak reality check, test rzeczywistości. Test rzeczywistości to jest taki test, który pozwala nam odróżnić to, czy śpimy w danym momencie, czy to, co się dzieje, to jest sen, czy nie śpimy, czy to jest rzeczywistość. Chociaż tutaj też można by <laughs> ciekawo podjąć dyskusję, ale, ale to nie temat na, na teraz. Um, bo możesz zauważyć, że mimo tego, że w snach śnią nam się totalnie absurdalne rzeczy, możesz latać na latającej krowie, która będzie żywić się em, książkami i ty, patrząc na to we śnie, będziesz uznawać, że to jest totalnie normalne. Zupełnie nic cię w tym nie będzie dziwić. Tak jak po prostu, tak jakby to było oczywiste, że w tym śnie coś takiego się może dziać. E, dlatego reality check, test rzeczywistości, to jest coś, co może pomóc ci zweryfikować, czy, czy to, co się dzieje, to jest sen, czy nie. E, taki test rzeczywistości to jest coś, co będzie działać w inny sposób w świecie rzeczywistym, w którym teraz, powiedzmy, <laughs> jesteśmy, a we śnie, w świecie sennym, gdzie, gdzie, gdzie po prostu śnimy. I co to może być? To może być na przykład włożenie sobie jednej ręki do drugiej. W rzeczywistości nie możesz tego zrobić. Nie możesz wsadzić swojej ręki do środka do drugiej. We śnie jak najbardziej miałoby to miejsce. Nie ma, nie ma żadnego problemu. Sprawdzenie godziny. Jeżeli we śnie sprawdzisz godzinę, zerkniesz na zegarek i spojrzysz na niego jeszcze raz, godzina będzie zupełnie inna. Jeżeli podejdziesz do włącznika i będziesz próbować włączyć światło, światło się nie będzie włączać, nie będzie w ogóle reagować na to, co się dzieje. No i mogą być to też jeszcze różne rzeczy, na przykład próba zmiany koloru światła, które świeci, albo ścian, albo zmiana twarzy czyjejś, albo próba uniesienia się i lewitowania. Natomiast chodzi o znalezienie czegoś, co będzie łatwe do zrobienia, co będziesz mógł zrobić w każdych warunkach, co łatwo będzie tobie zapamiętać. I to, jeżeli zweryfikujesz, jeżeli zweryfikujesz, co ci się śni najczęściej, to właśnie w tym kontekście rób ten reality check najczęściej. Więc jeżeli w pracy, bardzo często śni ci się praca i jesteś w pracy, to pamiętaj, żeby jak najczęściej właśnie tam robić te reality checki, że jeżeli, że wpadniesz po prostu w nawyk, że okej, jesteś w pracy, sprawdzam, czy mi się coś śni, próbuj, nie wiem, podpalić swoją rękę e, umysłem, tak? We śnie to się stanie, w rzeczywistości oczywiście nie. E, I, i próbuj po prostu sprawdzać, czy, czy to jest sen, czy to jest rzeczywistość.
I wtedy właśnie, kiedy zra- zrobisz taki reality check z rozpędu we śnie, bo będzie to taki twój nawyk, bo będziesz się zachowywać bardzo podobnie, jak zachowujesz się w rzeczywistości we śnie, i zrobisz to i nagle się okaże, że ta ręka zaczyna płonąć, albo że możesz ją włożyć do środka, to jest moment, kiedy orientujesz się, że to jest sen. I tu się <laughs> pojawia taka bardzo ludzka rzecz, no bardzo prawdopodobne, że bardzo się mm, ucieszysz, że to się dzieje, więc zaczniesz się po prostu ekscytować tym, że, że ten sen właśnie, że obudziłeś się we śnie i prawdopodobnie się obudzisz. <laughs> Tak przynajmniej miałem ja, jak ja miałem swój pierwszy świadomy sen, znaczy nie można tego nazwać świadomym sen, bo, snem, bo trwał kilka sekund, to kiedy śniło mi się, że byłem w centrum handlowym i zmieniłem kolor lamp. I po prostu chodziłem po centrum handlowym i złapał mnie ten właśnie nawyk sprawdzenia testu rzeczywistości. Zamknąłem oczy i chciałem zmienić kolor lamp i wszystkie lampy się zmieniły. Wtedy już byłem mega zachwycony, mówię, wow, to jest, to jest sen. Zmieniłem twarz kogoś, kogo prze, kto przechodził obok mnie na jakąś inną i wtedy już byłem taki podekscytowany, że się zupełnie wybudziłem. Także tak to się może skończyć. Natomiast to jest najprostsza, najszybsza droga do tego, żeby taki stan osiągnąć. Coś, co może Ci to jeszcze ułatwić, to na przykład um, eksperymentowanie z ilością snu. Czyli na przykład śpisz trzy godziny, wstajesz na godzinę, żeby Twoje ciało było dalej zmęczone, ale na przykład czytasz jakiś materiał o, o świadomym śnieniu albo robisz coś z tym związane, związanego, tak żeby wrócić do spania z nie taką dużą trudnością, bo Twoje ciało będzie dalej senne, ale Twój mózg będzie bardziej aktywny i będzie bardziej świadomy, nie będzie tak uciekał, więc będzie Ci łatwiej taki stan snu świadomego osiągnąć. To jest też ciekawa rzecz. No i druga, drugi sposób to jest właśnie to wchodzenie w, bezpośrednio w świadomy sen od zasypiania. I to jest coś, co jest dużo, dużo, dużo trudniejsze, bo polega to po prostu na tym, że cały proces zasypiania jest świadomy, czyli to, co musisz w, tak jakby w skrócie zrobić, to po prostu położyć się i postarać się zasnąć, utrzymując uwagę. I proces zasypiania zwykle wygląda tak, że po prostu twoje ciało zaczyna najpierw zasypiać, rozluźniają ci się wszystkie mięśnie, a potem na przykład, co, co robi nasze ciało, to przynajmniej moje, to sprawdza, czy ja tak naprawdę śpię. I wysyła takie delikatne sygnały, że na przykład coś mnie zaswędzi, coś mi jest niewygodnie, muszę się jakoś przełożyć i wtedy, w zależności od tego, jak bardzo jestem senny, to albo na to zareaguję, albo nie. I co jest ciekawe, że jeżeli na to nie, zarea- nie zareagujesz, to, ten, to to uczucie przejdzie. Nie wiem, czy, czy udawało ci się kiedyś coś takiego zrobić, bo, bo zwykle jest tak, że no coś cię zaswędzi przed snem, podrapiesz się, coś chcesz się przełożyć przed snem, przełożysz się.
I jakby nie ma takiej kontroli nad tym. Ale jeżeli świadomie skupisz się na tym uczuciu i, i poczekasz, aż ono po prostu przejdzie, jak każde uczucie, które mamy, to ono po prostu odejdzie, ono się rozpłynie i to właśnie sprawi, że będziesz wchodzić w ten stan snu coraz, coraz głębiej. Też pojawią się takie impulsy elektryczne, jak mamy przy uczuciu na przykład spadania, tak, że, że czujemy, jakbyśmy spadali i budzimy się z takim nerwowym uczuciem. To jest też bardzo ciekawy sposób, żeby, żeby tę drogę skrócić, bo jeżeli odpuścisz ten moment spadania, czyli nie wybudzisz się, tylko pozwolisz sobie spadać dalej, co jest bardzo trudne, bo to trwa tylko chwilkę, to, to też bardzo podobny stan można osiągnąć. Co to, do tego Was bardzo zachęcam, natomiast nie jest to sprawa łatwa. Więc jeżeli później już przestaniesz reagować na te wszystkie symptomy, które się pojawią, swędzenie, chęć przewrócenia się na drugi bok i tak dalej, to twoje ciało zacznie wchodzić w paraliż senny. I to jest bardzo nieprzyjemne uczucie dla wielu osób. Niektóre osoby budzą się z paraliżem sennym i nie wiedzą, o co chodzi. To jest po prostu moment, gdzie, gdzie twoje ciało jest sparaliżowane w pewnym stopniu i nie możesz się ruszać. Zupełnie nie możesz się ruszyć, mimo że masz jeszcze tą świadomość, jeżeli jeszcze nie zasnąłeś, jeżeli nie zasnęłaś, a, a twoje ciało totalnie nie może się ruszyć. Jest to po to, żebyśmy nie lunatykowali, żebyśmy nie chodzili podczas snu, bo gdybyśmy nie byli sparaliżowani podczas snu, to wszystkie te ruchy, które wykonujemy we śnie, odwzorowane by były w rzeczywistości, więc no, nie byłoby to zbyt wygodne po prostu. Także to jest coś, co, co jest kolejnym krokiem i później na przykład zobaczysz przed swoimi oczami pewne takie wzory. Wzory takie, jak zamkniesz sobie teraz oczy, to prawdopodobnie widzisz czerń i jakieś światła, które są skierowane na ciebie, tak? A jeżeli zrobisz to, a jeżeli zasypiasz, to najpierw widzisz czerń, a później przed twoimi oczami zaczynają się robić takie fale dziwne. To są tak zwane hipnogogia. I z nich właśnie, jeżeli patrz, zaczniesz się w nie wpatrywać, uformuje się sen. To brzmi <laughs> dość dziwnie, kiedy to teraz mówię. Natomiast tak to właśnie wygląda. Zaczynasz widzieć różne fale i one zaczynają nabierać kształtów, które mają coraz więcej sensu i tak właśnie wchodzisz w sen. Tylko że na każdym etapie z tego, co opisałem, bardzo łatwo jest tą świadomość stracić i zasnąć. I, i to jest to, co jest właśnie w tym trudne. A jeżeli jesteś zbyt pobudzony, na przykład wypijesz kawę, to po prostu nie zaśniesz. Więc nie można za bardzo stymulować się niektórymi jakimiś medycznymi rzeczami, medycznymi, no, kofeiną i innymi używkami. Są jakieś rzeczy, które podobno spożywanie wspomaga to, że, że jest ten świadomy sen, natomiast ja ich nie próbowałem. Nie, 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 nie czuję jakoś się z tym okej, żeby takie rzeczy, takimi rzeczami się w tej kwestii akurat wspomagać.
Także, także nie, nie potrafię nic doradzić w tej kwestii. Na pewno zachęcałbym do, do robienia tego bez żadnych um, dodatków, bo, bo daje się to zrobić, to nie jest aż tak trudne, żeby nie osiągnąć tego bez żadnych wspomagaczy. E, Także, także tak to wygląda. Natomiast, jak wspomniałem, ten, ten pierwszy sposób jest dużo, dużo łatwiejszy niż ten drugi. No i to, to ciekawe, że niektóre osoby ten drugi osiągają po prostu spontanicznie. To zupełnie nie jest tak, że one wiedzą, szukają o tym, czym jest, szukają tego, czym jest świadomy sen. Po prostu nagle takie świadome sny się okazuje, że mają i później się okazuje, że, że mają je od dawna i nawet nie, nie miały świadomości, że to jest coś, co ma więcej osób, tak? Więc, więc niektórzy mają po prostu takie szczęście. I tak jak wspomniałem, we, w tych snach można robić dosłownie to, co chcesz. To tak jakbyś grał w Simsy w rzeczywistości. Robisz sobie dom, jaki chcesz, wsiadasz do samochodu, jakiego chcesz, spotykasz się z osobą, jaką chcesz. Robisz, co chcesz, jesteś Jedi, machasz różdżką jak Harry Potter, latasz jak Superman. Możesz zrobić dosłownie wszystko, co tylko chcesz. I, i jest to bardzo ciekawe. Natomiast jest też w tym ryzyko. No jak we wszystkim, tak? Jeżeli za mocno się do tego przywiążemy, to możemy, może być tak, wiem, że jak, jak robiłem research do tego wideo, oglądałem różne em, relacje osób, które się tym zajmują, em, które się tym zajmowały, to, to wiele z nich jakby przyłapywało się na tym, że chciały jak najszybciej pozbyć się tego, co się dzieje podczas dnia, czyli po prostu, żeby ten dzień minął i położyć się spać, żeby jak najszybciej wrócić do tego świadomego śnienia, ponieważ tam jest taki god mode, można zrobić co tylko się podoba. A to też nie o to chodzi, tak? Po to jesteśmy w tej rzeczywistości, żeby jednak coś tutaj właśnie zrobić, żeby doświadczać też jej, a nie żeby uciekać gdzieś w tamte inne sfery. Natomiast z, ze zdrowym rozsądkiem, korzystając z tych dwóch rzeczy, korzystanie z tych dwóch rzeczy jest jak najbardziej rozsądne. Także tak, podsumowując, świadome sny to sny, w których kontrolujesz to, co się dzieje. Możesz osiągnąć taki stan na dwa sposoby. Albo orientując się, ok, czy to nie jest sen, czy to, co się dzieje teraz, to nie jest sen? Nie, to nie jest sen, wracamy do rzeczywistości. Albo wchodząc krok po kroku w, w ten stan podczas zasypiania. Żeby to zrobić, musisz, żeby, żeby to zrobić pierwszym sposobem musisz założyć sobie dziennik snów, pamiętać, o czym śnisz, znaleźć wspólny motyw i robić w tym motywie najczęściej testy rzeczywistości, żeby zweryfikować, czy... Przepraszam, że tak patrzę na dół, ale tutaj mam po prostu czas, bo, bo kamera wyłącza się po pół godziny. Żeby zweryfikować, czy to jest sen, czy nie.
I jeżeli już tam będziesz, to, to jeżeli już będziesz robić te reality checki, to w końcu zrobisz taki reality check w rzeczywistości i, i właśnie to sprawi, że, że zorientujesz się, że e, śpisz i, i możesz spać świadomie, możesz śnić świadomie. Jeżeli w świadomym śnie poczujesz, że już się wybudzasz, rzeczą, którą możesz zrobić, to zacząć się kręcić wokół własnej osi. To pomaga. A jeżeli to jest pierwszy raz, kiedy słyszysz o świadomym śnie, to jesteś w bardzo, bardzo komfortowej sytuacji. Dlatego, że to jest coś, co bardzo prawdopodobnie, jeżeli nigdy o tym nie słyszałeś, nigdy o tym nie słyszałaś, bardzo zszokowało Twój umysł i bardzo mocno zapadło mu w pamięć. Więc właśnie taki moment, kiedy dowiadujesz się o tym po raz pierwszy, jest świetnym momentem na to, żeby to zrobić. Także dzisiaj właśnie może być ten czas, kiedy po raz pierwszy uda się Tobie to osiągnąć. Także po prostu sprawdź, pójść, pójdź z, spać z intencją, że chcesz mieć ten świadomy sen. E, przygotuj sobie notatnik, przygotuj sobie długopis, zacznij regularnie tam pisać. Zrób z tego po prostu nawyk, bo, bo zobaczysz, <laughs> jak bardzo dużo ciekawych rzeczy tobie się śni. E, to nie jest tak, że ktoś snów nie ma, naprawdę. Każdy, każdy ma e, sny i po prostu niektóre osoby te sny mają wyparte z pamięci i ich po prostu nie pamiętają. Natomiast każdy takie sny ma. I dajcie znać, jak wyszły Wam Wasze poszukiwania, czy, czy to jest coś, co, o czym już słyszeliście. To jest właśnie jeden z takich konceptów, który, który myślę bardzo może otworzyć głowę, bo, bo nie jest tym, to właśnie zafascynowało mnie dlatego, że było czymś zupełnie niecodziennym. To nie jest coś, czego uczysz się w szkole, to nie jest coś, o czym każdy mówi. To jest coś, o czym czytasz gdzieś na forum internetowym z ludźmi i, i nie rozmawiasz raczej ze znajomymi. Chyba że masz takich znajomych, których, którzy o tym wiedzą, co jest mega fajne. Ja na przykład kiedy się o tym dowiedziałem, byłem jedyną osobą, która się w towarzystwie takim czymś fascynowała. Jak komuś o tym powiedziałem, to mówił, co, co to za bzdury w ogóle, o czym ty w ogóle rozmawiasz, nie da się czegoś takiego robić. Także no, nie każdy ma takie szczęście, żeby mieć w towarzystwie osoby, które, z którymi można o tym porozmawiać. Natomiast właśnie myślę, że takie osoby oglądają takie wideo i, i ty jesteś właśnie taką osobą. E, także jeżeli chcesz poznać więcej takich osób, koniecznie dołącz do mojej grupy na Facebooku. E, link jest pod tym wideo. A jeżeli to wideo było dla Ciebie przydatne, e, to daj mi proszę łapkę do góry e, i, i napisz w komentarzu, jak Tobie wychodzą twoje, twoje próby z, ze świadomym śnieniem. Jestem bardzo ciekawy, jak to u Ciebie wygląda. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś lub tego nie zrobiłaś, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Co tydzień wrzucam tu właśnie treści otwierające głowę. Także mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia. Cześć!